Goście, drodzy mieszkańcy Kolna. Po latach rozbiorów dokonanych przez Austrię, Prusy i Rosję, powstaniach narodowych, zmaganiach na różnych frontach, Polacy dzięki niezłomności, patriotyzmowi i bohaterstwu wywalczyli wolność. Nasz naród dobrze wie, jak ważne jest posiadanie własnego państwa, jak bolesna jest jego strata i jakie to niesie skutki. Ponad stuletni okres niewoli narodowej i 45-letni okres komunistycznej opresji, przedzielone krótkimi okresami istnienia niepodległości II Rzeczypospolitej, pokazał, że niepodległość nie jest dana raz na zawsze. A widać to szczególnie dzisiaj w świetle wydarzeń na Ukrainie. Stało się to możliwe dzięki determinacji wielu opozycyjnych działaczy, którzy w sierpniowym zrywie w roku 1980 zadbali o umieszczenie wśród tez gdańskich zapisu o samorządzie terytorialnym. Elementem ustroju Nowej Rzeczypospolitej stał się samorząd terytorialny. Samorząd to wolność obywatelska, demokracja, duma z miejsca urodzenia, godność i zaradność. Samorząd to promowanie dorobku ekonomicznego i kulturalnego naszej małej ojczyzny.
Panie burmistrzu, panie marszałku, panie starosto, panowie wójtowie, przedstawiciele administracji rządowej, drodzy weterani, kombatanci, harcerze, poczty sztandarowi, mieszkańcy miasta Kolno. 100 lat temu mocarstwa rozbiorowe Rosja, Prusy i Austria doprowadziły do wzajemnego konfliktu zwanego później I wojną światową. Dzięki tym wydarzeniom zrodziła się szansa odrodzenia niepodległej Polski. W szeregach walczących armii znajdowało się około 3 milionów Polaków z różnych zaborów. Około pół miliona zginęło w wyniku działań wojennych.
Dziejów, z krain mrocznych, z puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Pisał orli i kto szablę mógł utrzymać, ten Legion wojsko, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej czerpiesz dzisiaj wiarę w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeszłość wielka wzniosła. To ojczyzna twa, to ojczyzna twa.
Witały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć, wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Wróć, ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął.
Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął.
Wiatr w burzanach cichuteńko łka, przeszła zima, opadł róży kwiat. Poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad.
Już przekwitły pąki białych róż, przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Choć mu dałaś białej róży kwiat, czy nieszczery był twej dłoni dar? Czy też może wygasł twego serca żar? W pustym polu zimny wicher rwie. Wrócisz, Jasieńku, nie. Śmierć okrutna zbiera krwawy łup. Zakopali Jasia twego w ciemny grób.
Śmierć okrutna zbiera krwawy łup. Zakopali Jasia
W domu kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat.
Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. O twarzy jak polska ziemia znaczonej bliznami, do serca swego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami.
A za chwilę odsłonięcie biało-czerwonej szarfy, bo zginęli za biało-czerwone barwy.
Którzy tutaj są złożeni i wszystkich tych, których ten pomnik upamiętnia. Jesteśmy przekonani, że ojczyzna to wspólny dom wszystkich Polaków, jest bezcenną wartością, dla ocalenia której potrzeba ofiary życia, ale także ofiary pracy, cierpienia, uczciwego wypełnienia wielkich i małych obowiązków. Tej umiejętności chcemy się uczyć od naszych ojców, braci i sióstr, którzy za tę wartość zapłacili najwyższą cenę.
Wszyscy zebrani, księże dziekanie, panie burmistrzu.
Otóż przede wszystkim poproszę w tej chwili delegację Związku Oficerów Rezerwy o postawienie pierwszego znicza symbolizującego wieczny ogień i według naszej wiary chrześcijańskiej zmartwychwstanie z porucznikiem rezerwy Stanisławem Malinowskim w asystencji, w asyście podoficerów. Proszę bardzo. W kątku cmentarza spoczywają groby sześciu partyzantów Armii Krajowej, a w zasadzie nie sześciu partyzantów, a sześciu wywiadowców Armii Krajowej, którzy przedostawali się na pobliskie Prusy Wschodnie i tam zostali zastrzeleni przy przekraczaniu granicy lub już na terenie Prus Wschodnich. Armia Krajowa była armią z samej nazwy i nie tylko z nazwy, panował porządek i dyscyplina. W związku z powyższym w roku 1939, kiedy śmiały porucznik późniejszy powoływał Armię Krajową do życia na tym terenie, wyznaczył dwa cmentarze do chowania poległych żołnierzy lub zabitych przez Niemców w okresie walki. I takim cmentarzem jednym była tutaj miejscowość w Kolnie, cmentarz wtedy parafialny, należący do społeczności rzymskokatolickiej. Drugim cmentarzem był wyznaczony cmentarz w Łosewie. Ponieważ dało się dojść ich tożsamości. Natomiast tutaj trzeba uzmysłowić sobie jedną rzecz. Otóż Prusy Wschodnie, Kolno było miastem granicznym z Prusami Wschodnimi. Nieodległa granica na rzece Wincencie stanowiła dogodny punkt przerzutów wywiadowców Armii Krajowej.
Matko o twarzy jak polska ziemia czarnej. Matko o twarzy jak polska ziemia znaczonej listami, do serca swego jak syna nas przygarnij.
Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami. O twarzy jak polska ziemia czarnej, Matko o twarzy jak polska ziemia znaczonej glistami, do serca swego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza tarczo obronna, módl się za nami.
Puszcz odwiecznych pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Dobra, teraz
Gdy pytasz mnie, czym ojczyzna jest, odpowiem, czyś chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyś widział Wawel, komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił.
Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej czerpiesz dzisiaj wiarę w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi wzrok, Stańczyka przeszłość wielka wzniosła. To ojczyzna twa, to ojczyzna twa.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć, wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Wróć, ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Kładłam ci ja idącemu w bój biały różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł.
Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł.
Wiatr w burzanach cichuteńko łka, przeszła zima, opadł róży kwiat. Poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad.
Przeszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim.
Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz.
Hej, dziewczyno, ułan w boju padł. Choć mu dałaś białej róży kwiat, czy nieszczery był twej dłoni dar? Czy też może wygasł twego serca żar?